No siemano, z tej strony Kuba Zuzak, witam was na kanale Kuba Zuzak. I z samego początku muszę wam po prostu współczuć. Współczuję wam, bo wróciliście do szkoły. Bardzo mi przykro, naprawdę wam współczuję, ale mam dla was coś do powiedzenia na pocieszenie. Jeszcze tylko dziesięć miesięcy i wakacje! <laughs> Nie no, a tak serio, to mam nadzieję, że wam bardzo szybko minie ta szkoła i będą kolejne wakacje. Jakoś tam przeżyjecie. Będę po prostu te dwa filmiki co tydzień wrzucał i jakoś wytrwacie, co nie? <laughs> Bo moje odcinki właśnie to jest taki odpoczynek od szkoły, ale też oczywiście odpoczynek od pracy, bo też wiem po prostu, że duża część tutaj moich widzów pracuje po prostu, już nie chodzi do szkoły, tylko pracuje. No a dzisiaj szkoła, odcinek czterysta dwudziesty dziewiąty i w tym odcinku, moi widzowie, jakaś uczennica wpiła ciasteczka z jakimś gównem.
Mmm, so good.
Chyba nawet pojechała po tych ciasteczkach z gównem do szpitala. Więc ciasteczka z gównem normalnie, mam nadzieję, że u was w szkole nie będzie żadnych ciasteczek z gównem.
Okay.
Usiądźcie sobie wygodnie, odpocznijcie sobie po tej szkole, bo wiem, że początek szkoła, naprawdę już jesteście po tej szkole zmęczeni. Zostawcie oczywiście łapeczkę, każdy mój widz jeszcze przed obejrzeniem odcinka zostawi łapeczkę. Jeżeli nie zostawisz łapeczki, to szkoła naprawdę będzie ciężka w tym roku. Jeżeli zostawisz łapeczkę, to szybko naprawdę na luzie przejdziecie tą szkołę. No i oczywiście zostaw subika z dzwoneczkiem, żeby być na bieżąco z kolejnymi odcinkami. Jest subik z dzwoneczkiem, lecimy po dwa miliony teraz. No i powiadomienia, bo będą przychodziły, że dodałem nowy film. No i dzisiaj do zjedzenia przygotujcie sobie żelki. Ale takie żelki kable, wiecie o co mi chodzi. Są takie czerwone albo niebieskie, można je gdzieś tam na bazarku kupić, albo w sklepach też są, wiecie, żelki kable, naprawdę zajebiste są. Ale bez zbędnego pierdzielenia rozsiadamy się i oglądamy.
Eliza Ziębińska z licealnej pierwszej B od kilku dni chodzi z Markiem Brykiem z drugiej A. Licealistka jest bardzo zakochana w starszym chłopaku.
Ale mi się teraz przypomniało, te normalnie koszulki takie właśnie, co ten chłopak tu ma. Te naszycia takie na dole i też takie naszycia zawsze były albo tutaj pod kołnierzykiem, albo tutaj na rękach. Ale mi się teraz to przypomniało. Nie wiem, te koszulki dalej są modne czy nie? Bo szczerze, ja bardzo dawno nikogo w takich koszulkach nie widziałem. A kiedyś normalnie, za moich czasów, jak ja chodziłem do szkoły, to co druga osoba miała takie koszulki.
Spędza z Markiem większość czasu i jest zazdrosna, gdy ten zadaje się z innymi dziewczynami. Nie podoba się to koleżance Elizy Agacie Mikołajczyk, która uważa, że Eliza przesadza.
Cześć, cześć Marek, słuchaj, ale masz super kurtkę. No, niezła.
Dobra, zadawanie się z jakimiś innymi dziewczynami, a to, to jest k***a różnica. To nie jest zwykłe zadawanie się z dziewczynami, tylko po prostu one go podrywają. To ja szczerze nie dziwię się, że tamta dziewczyna jest zazdrosna.
O, i ten zegarek, patrz, mega, nie? Co tam słychać?
Dzięki.
Co ty chcesz od Marka?
Nic, powiedziałam tylko, że ma fajną kurtkę.
Eliza. Jasne, daj mu spokój, dobra?
Okej, przepraszam, sorry.
Kto to jest?
Koleżanka?
Tak? Koleżanka? To dlaczego cię tak komplementuje?
Eliza, przecież ona powiedziała, że ma fajną kurtkę i zegarek, no nie przesadzaj.
No dobra, powiedziała, nie? Ale z jakim takim tonem, jakim takim akcentem trochę, nie? Typowe takie podrywanie.
Cześć Marek, słuchaj, ale masz super kurtkę.
Byłoby przecież widać, jakby ona to powiedziała tak normalnie, po prostu, żeby go pochwaliła. I pewnie tej dziewczynie by korów nie pospawało. To się widzi wszystko normalnie w gestach, w gestach mowy, w gestach ciała.
Jasne, mi to wyglądało na podryw.
A mi na przywitanie się ze znajomym.
Mhm.
E, kochanie, to była zwykła rozmowa i nic się nie stało.
Marek, ale ty nie rozumiesz, że ja nie chcę, żeby inne dziewczyny się koło ciebie kręciły?
Dobrze, ja lecę. Widzimy się potem?
Mm, a gdzie idziesz?
Ma nogi, nie chodzi, przestań.
A czy ja już nie mogę wiedzieć, gdzie idzie mój chłopak?
Do toalety.
A później?
A później idę na lekcję, kochanie, ponieważ mamy zaraz lekcję, jest dzwonek.
Eliza, nie uważasz, że przesadzasz?
Z czym?
Ej, no dobra, teraz tak na to patrzę, to może faktycznie ona może jest trochę toksyczna taka. <laughs> Myślałem po prostu, że to będzie bardziej takie normalne i jej zacznie koryspować przez to, że inne laski go podrywają, ale tu widzę też, że jest drugie dno, że normalnie ona też jest naprawdę za bardzo zazdrosna. Jeszcze w ogóle może niech pójdzie z nim do kibla i mu siura trzyma.
No tresujesz go jak... nie wiem.
Ja stresuję, proszę cię, no tylko zobacz, jak te laski się do niego kleją.
Przecież ona się po prostu z nim przywitała.
Jasne. Co ja poradzę na to, że tak bardzo kocham Marka? Uważam, że trochę zazdrości jest dobre dla związku.
Trochę zazdrości.
I mean, it's alright, like...
To nie jest k***a, trochę zazdrości. To jest naprawdę dużo zazdrości. Czyli obstawiam jeszcze później, że to ta dziewczyna upiecze te ciasteczka z gównem i poczęstuje jakąś dziewczynę, która podrywa jej chłopaka.
Mm, so good.
Do scenariusza tego by pasowało, co nie? Więc prawdopodobnie tak będzie. Dobra, oglądajmy to, bo naprawdę nie mogę doczekać, co tu się będzie działo.
Lubię spędzać z nim czas, a jak jesteśmy osobno, to muszę wiedzieć, gdzie on jest. Moim zdaniem, no jest to całkiem normalne.
Eliza uważa, że ma prawo do kontrolowania swojego chłopaka. Na kolejnej przerwie czeka na Marka przed jego klasą, bo chce, żeby ukochany spędził wolny czas tylko z nią.
Niespodzianka! Tęskniłeś?
Pewnie.
Jak było na lekcji?
A wiesz co, spoko, dostałem cztery ze sprawdzianu, kochanie.
Wow, gratuluję!
No.
Idziemy do sklepiku?
Wiesz co, teraz nie mam czasu.
No jak to nie ma czasu? Chodź, strasznie mi się pić chce.
No tylko nie mam. Wiesz co, mam prezentację do zrobienia z geografii, może pójdziemy później.
No a nie możesz jej zrobić po lekcji, przecież ci pomogę.
Wiesz co, kochanie, Kasia nie ma czasu po lekcjach, ma jakieś zajęcia. No a musimy zrobić to teraz na przerwach.
Jaka Kasia?
A no taka nie znasz jej, nieważne, z klasy ode mnie.
I co, pewnie sam się dobrałeś z nią w parę?
Nie, losowaliśmy pary.
Jasne, i trafiłeś akurat na nią.
I co ja ci na to poradzę? Dobra, muszę lecieć. Pa, kochanie. Na razie.
Co, pewnie do Kasi?
Ja bym już nie wytrzymał. I tam jeszcze narrator powiedział, że oni dopiero są kilka dni w związku, a ona już tak świruje.
Tak, musimy zrobić projekt, mamy dużo roboty.
Kocham cię, ale zrobimy to szybko i będę cały twój, obiecuję, dobrze?
Mhm, jasne.
Eliza jest wściekła.
I patrzcie, jak to wygląda. Jej normalnie się humor zjebał przez to, że nauczyciel wybrał do pary jej chłopakowi jakąś dziewczynę. To jest wszystko normalnie wina nauczyciela. Ciekawe, który k***a detektyw tak postąpił.
Obawia się, że koleżanka, z którą Marek ma przygotować prezentację, na pewno chce go poderwać. Zazdrosna licealistka nie zamierza do tego dopuścić.
Dziękuję. No ale co zrobił? Znowu poszedł z kimś do łazienki bez twojej zgody?
Jezu, przestań sobie żartować, to jest poważny problem.
Przepraszam, no to co zrobił?
Robię jakąś prezentację na geografii, robię ją z jakąś Kaśką.
No i co z tego?
No i to z tego, że ona na pewno się z nim specjalnie dobrała w parę, żeby mi go odbić.
No przestań, pewnie Borkowska ich dobrała i po prostu muszą razem zrobić tą prezentację.
Jasne, i z trzydziestu osób w klasie akurat trafił na nią.
No ale co, myślisz, że będą się spotykać po lekcjach, żeby robić tą prezentację, no?
No, Kaśka chce robić z nim tę prezentację teraz na przerwach.
No to chyba lepiej będziemy mogli ich podglądać.
No jak lepiej? Na pewno chcę robić z nim tę prezentację teraz, żeby mieć wieczorem czas dla niego.
Eliza, jesteś wariatką, wiesz o tym, prawda?
Ja wariatką, proszę cię! To jest miłość, nie zrozumiesz tego, dopóki jej nie masz. Muszę znaleźć Marka i zobaczyć, co on robi z tą Kaśką. Wiem, że powinnam mu bardziej ufać, ale to jest jego wina. Nie powinien się zgadzać na robienie tej prezentacji akurat z nią. Mam wrażenie, że to wszystko jest po to, żeby ona mogła mi go odbić.
Już to widzę normalnie. Wybierałem ich do prezentacji i on mówi, że on nie chce być z inną dziewczyną, bo on ma swoją dziewczynę, którą bardzo kocha i normalnie przez to by się złościła. Już to kurwa widzę. Każdy by z niego miał polewkę, każdy by śmiał się z niego, że jest pantoflem. Ja bym serio mu współczuł. Znaczy teraz też mu współczuję, że ma taką dziewczynę. Chodzi mi tutaj o tą naprawdę za dużą zazdrość.
Zazdrosna licealistka zamierza pilnować swojego chłopaka, żeby jego koleżanka nie zdołała jej go odbić. Jest zdenerwowana, bo Marek nie odpisuje na jej wiadomości i nigdzie go nie ma.
Nie, może po prostu sobie wyciszył powiadomienia i odpisze ci, jak skończy?
Tak, albo gdzieś się schował z tą Kaśką i gdzieś się obmacują.
Ja pierdolę. Gościu normalnie musi w każdej chwili jej odpisywać. Idzie normalnie pod prysznic, musi jej odpisywać. Jedzie samochodem, musi jej odpisywać. Sra, to musi jej odpisywać. I jeszcze najważniejsze, jak sra, to musi zrobić zdjęcie, że on sra, a nie robi nic innego.
Okay.
Jeszcze musi normalnie zrobić zdjęcie, że sra na swoim kiblu.
Stop it.
Bo może przecież srać u tej Kaśki.
Stop it.
Eliza, możesz przestać stosować tego, po prostu poszukaj, już mam dość tego.
Szukałam go, byłam w radiowęźle, byłam w sklepiku, byłam nawet w sali, gdzie mieli lekcje, ich nigdzie nie było, schowali się.
Zobacz, nie było go, a się pojawił. Czekaj, schowajmy się, by nas nie zobaczył.
No, patrz, jak się do niej szczerzy.
Nie szczerzy się, tylko jest po prostu miły.
Mhm.
Chodź, idziemy.
Eliza postanawia śledzić Marka i sprawdzić, czy chłopak jej nie zdradza.
O, popatrz. Mm. Drzwi otworzone. No.
Po prostu jest dobrze wychowany, przestań przesadzać.
Mhm. Dobra, idę zobaczyć, co się tam dzieje.
Nastolatka nie wierzy, że jej chłopak ma jedynie przygotować prezentację z koleżanką z klasy.
I teraz normalnie tak z buta wjeżdża.
Z buta wjeżdżam.
Rozpierdala te drzwi, za tymi drzwiami jest ta dziewczyna, normalnie ją zgniata. <laughs> Swojemu chłopakowi sprzedaje liścia, a na koniec ciumka.
Tymczasem Marek nie ma pojęcia, że zazdrosna Eliza go śledzi.
Na czym my tu skończyliśmy?
Okej. Eee, zaczynamy?
Jasne.
A, może zaczniemy od gór, a może od dolin, co ty na to, co?
Ale z ciebie żartowniś.
Ej, ale szczerze, on się też trochę gównianie zachowuje. Chyba że on po prostu robi na złość swojej dziewczynie, bo ona jest taka zazdrosna i zaczyna mu też kory spawać i specjalnie jej to robi, bo wie, że ona go podgląda. Takie tam moje przemyślenia luźne, co nie?
O!
Przepraszam.
Nie boli cię?
Marek, wiedziałam, że ten projekt to zwykła ściema, a tobie co? Podoba ci się odbijanie chłopaków?
Słucham? Co ty w ogóle do mnie mówisz, dziewczyno?
Eliza, uspokój się, robimy tylko projekt.
Jasne, tylko projekt. No, gdyby mnie tu nie było, to już byście się dawno całowali.
Słucham?
Słuchajcie, ja was bardzo proszę, to jest biblioteka. Jak chcecie sobie pokrzyczeć, idźcie na korytarz albo przed szkołę.
Dobrze, proszę pani, już porozmawiamy sobie na zewnątrz.
Ale ciszej! Dlaczego ty się tak drzesz? Słyszałeś, jak ta pani bibliotekarka mówiła? Ona mówi naprawdę cicho. Jak macie tak drzeć, to wypalać z tej biblioteki. Ale normalnie pomyślcie sobie, jak ta bibliotekarka się z kimś kłóci. Ja ole, to mnie nie zaraz. Dlaczego ty mnie tak denerwujesz? Przestań tak robić.
E, Kasia ma chłopaka, Eliza. Porozmawiajmy na zewnątrz, chodź.
Jasne, ona ma chłopaka, no.
E, wierz mi, że tak, my robimy tylko projekt.
To dlaczego się tak do ciebie lepiej?
Co ty w ogóle odwalasz? Mam chłopaka, zobacz, to jest Michał. Chciałam podnieść tylko ten głupi długopis, okej? Ogarnij się.
Mhm.
Oni mają normalnie racjonalne wyjaśnienia, więc co ona ma powiedzieć teraz? Ręce tylko założyła i mhm, na pewno.
Chodź, porozmawiamy. E, ja robiłem z nią tylko projekt, nic więcej.
To dlaczego nie odpisujesz mi na fejsie od godziny?
Ponieważ po pierwsze miałem lekcję, po drugie robiłem właśnie z nią projekt.
No, pewnie wolisz Kaśkę ode mnie.
Wiecie co? Ja bym teraz z nią zerwał i nawet w tym momencie. Ale z drugiej strony pomyślałaby sobie, że serio on ją zdradził i dlatego z nią zerwał. Dałby jej normalnie pretekst taki, że coś się tam wydarzyło jednak.
Nie, nie wolę żadnej Kasi od ciebie, tylko robię projekt. Rozumiesz to czy nie?
No rozumiem, ale dlaczego robisz ten projekt akurat z nią?
Dobra, mam ciebie dosyć. Albo będziesz się zachować normalnie, albo zrywam z tobą.
Ale Marek, ja nie
<laughs> Myślałem, że on jej wykurwi, nie? Taki zamach wziął.
chcę... Marek, ja nie
<laughs> Co to było? Serio myślałem, że on jej wykurwi liścia czy coś.
chcę z tobą zrywać.
Ale nie rozumiesz tego, że robię z nią tylko projekt. Albo mi uwierzysz, albo nie.
No ale Marek!
Ale co? Porozmawiamy później. Daj nam się uczyć.
Ale odwaliłaś.
Na początku podobało mi się, że Liza jest taka o mnie zazdrosna, ale teraz to przesadza. Uwielbiam z nią spędzać czas, ale potrzebuję trochę więcej swobody. Przez nią nie mogę zrobić nawet głupiego projektu.
Nie mogę stracić Marka. Za bardzo go kocham. Wiem, że powinnam mu bardziej ufać. Zrobię wszystko, żeby ze mną nie zerwał i żeby było tak jak wcześniej. Od teraz postaram się panować nad swoimi emocjami.
Tak jak wcześniej, wy jesteście kilka dni, to normalnie to by się tak humorek zmienił w przeciągu kilku dni. W sensie o zachowanie mi chodzi, o tą toksyczność. Czyli co, wczoraj jeszcze nie byłaś taka toksyczna i dzisiaj ci tak kory zaczęło spawać?
To jest możliwe!
To normalnie wygląda tak, jakbyś wczoraj była team mleko, później płatki, a na następny dzień byś była team płatki, potem mleko.
Eliza Ziębińska nie chce stracić chłopaka, który ma już dość jej zazdrości. Dziewczyna nie ufa ukochanemu i chce mieć pewność, że Marek nie zdradza jej z koleżanką z klasy.
Przepraszamy. Dziękuję. Z kim ty tak ciągle piszesz?
Piszę do Marka, ale znowu mi nie odpisuje.
Jezus, znowu to ciągniesz?
Tak, jestem jego dziewczyną, musi mi pisać, co się dzieje.
Nie, nie musi ciągle pisać.
A co jak mi nie odpisuje, dlatego że siedzi gdzieś tam z Kaśką?
Eliza, on ma teraz lekcję, tak jak my.
Chyba nawet na lekcji. A miałaś być już taka normalna. Babo, on ma lekcję. A jak na przykład teraz pisze sprawdzian, próbuje ściągać z telefonu, a ty mu cały czas dupę zawracasz. Już to widzę, nie? On szuka coś w necie, a tutaj cały czas wiadomości przychodzą. E, ty, odpisuj już, w tej chwili! I jeszcze jakby przez ciebie normalnie nauczyciel go przyłapał na ściąganiu, to w ogóle jazda by była.
Jasne.
Również, że każdy transgen... Dziewczynki, czy mam może wam coś jeszcze powtórzyć?
Nie, wszystko rozumiemy.
Bardzo proszę was o skupienie, bo przeszkadzacie i mi, i klasie.
Dobrze, przepraszamy.
Dziękuję.
Co jak on gdzieś teraz siedzi z Kaśką i się trzymają za ręce?
Eliza, on ci już raz powiedział, że jeszcze raz coś takiego odwalisz i z tą zerwie.
Wiesz co, pójdę to sprawdzić, on ma teraz mat. Idę tam.
Przerywanie lekcji Karmelowi to nie jest dobry pomysł.
No trudno, związek wymaga poświęceń. Pani profesor, mogę iść do toalety?
Dobrze, tylko proszę cię, wracaj szybko.
Nastolatka nie może wytrzymać i postanawia sprawdzić, czy Marek jej nie okłamuje.
Dlaczego przeszkadzasz w trakcie sprawdzianów?
Wiedziałem, ja wiedziałem, że on normalnie pisze sprawdzian i dlatego k***a może nie odpisywać. On jeszcze normalnie próbuje ściągać z tego telefonu. Normalnie detektyw Kamel zaraz go przyłapie.
Chodzisz bez pukania, co się dzieje?
Wiem, przepraszam, ja tylko...
To coś ważnego? Jakieś ogłoszenie?
Tak.
No to szybciutko, proszę.
Albo właściwie to nie.
Przeszkadzasz w trakcie lekcji. Proszę wyjść.
Znaczy, ja chciałam tylko porozmawiać z Markiem.
To niemożliwe, Marek pisze sprawdzian. To jest coś ważnego, tak bardzo ważnego?
W sumie teraz to już nie.
Proszę wyjść.
Ja tylko chciałam zobaczyć, czy jest z nim wszystko w porządku.
Jest z nim wszystko w porządku. Proszę wracać do siebie na lekcji. Koniec rozmowy.
Dobrze, Do widzenia.
Do widzenia.
Przepraszam bardzo za nią.
Proszę wracać do pracy.
Agata ma chyba rację. Może faktycznie przeginam z tą zazdrością wobec Marka. Muszę teraz zacząć się bardziej hamować. Boże, mam tylko nadzieję, że Marek po tej akcji nie uzna, że przeginam i ze mną nie zerwie.
Teraz wydaje mi się, że może już być za późno, że jemu teraz korę pospawaj z tą zerwie. Ja bym tak zrobił, bo normalnie teraz cała klasa się z niego śmieje. Na pewno cała klasa wie, że on z nim jest i chyba się domyślają, jaka ona jest.
Eliza przekonała się, że jej podejrzenia wobec Marka były niesłuszne. Teraz boi się, że chłopak ją zostawi.
Że idzie z jakimś komunikatem albo coś.
No Boże, spanikowałam, ale przynajmniej wiem, że Marek mnie nie oszukuje.
No miejmy nadzieję, że ci odpuści, bo to było jednak trochę dziwne.
W sumie też mam taką nadzieję. Ale zresztą, gdyby chciał ze mną zerwać, to zrobiłby to już dawno.
No ale teraz się trochę ogarniesz i myślę, że powinno być okej.
No, pewnie tak. Nie wiem, co bym zrobiła, gdyby ze mną zerwał.
No bez przesady.
O Jezu, patrz, siedzi z nią.
Ale Eliza...
o, jeszcze położyła rękę na jego ramieniu, niech mu już tą rękę w ogóle pod koszulkę wsadzi.
Eliza, oni już kończą ten projekt, nie widzisz, że się zbierają, bez przesady.
Mhm.
Patrz, jak ona na niego patrzy.
Nie patrz.
Ona chce zrobić wszystko, żeby go uwieść. Widzisz? Wiedziałam!
Eliza, Eliza, to był tylko pocałunek na pożegnanie!
Wiedziałam! Co ty robisz z moim chłopakiem?
Eliza!
Jaka rzeź!
Eliza!
Jakbym był chłopakiem tej dziewczyny, też by mi zaczęło chyba koryspować. Rozumiem robić projekt, ale ta laska też powinna pomyśleć, jak on ma taką dziewczynę zazdrosną, że mogą być spiny przez to. Ja bym po prostu na miejscu tej dziewczyny nie chciałbym mieć z nimi nic wspólnego. Robię z nim projekt i s***alam, a nie jakieś pocałunki w policzek. Bo właśnie wtedy przyszłoby mi do głowy takie coś, że to wtedy może się skończyć tak jak teraz się kończy.
Co ty robisz z moim chłopakiem?
Eliza, przestań!
Ej! Uspokój się! Co ty robisz, wariatko? Co ty jesteś normalna? Uspokój się, proszę.
A co to było przed chwilą?
Przecież się z nią nie całowałem, nic jej nie robiłem.
Całujesz się z każdą laską po kątach.
Nic z nią nie robiłem!
Wcale.
Nie, nie robiłem z nią, po prostu pożegnaliśmy się, normalnie się żegnasz tak samo z kolegami, o co ci chodzi?
No, dziwne,
Aha, czyli ona też się tak żegna ze swoimi kolegami i co, on nie może być zazdrosny przez to? Czyli dla ciebie tak nie patrząc to jest normalne, więc o co ci teraz chodzi? Nie, serio, jak on teraz z nim nie zerwie, ja nie widzę przyszłości w tym związku, ja nie rozumiem, dlaczego on z nią dalej jest.
że z mojej perspektywy to wyglądało całkiem inaczej.
Jesteś jakaś niepoważna, zrywam z tobą, nie ma, nie chcę mieć nic wspólnego.
Marek, nie możesz ze mną zerwać, nie rozumiesz, że cię kocham?
Nie, bo nie zachowujesz się jak osoba, która kogoś kocha, po prostu zachowujesz się jak wariatka, jakaś niepoważna osoba.
Ja wariatka!
Tak, ty śledzisz mnie, chodź za mną krok w krok, właśnie bijesz Kasię w tym momencie i co, mam przepraszać ją za ciebie? Nie chcę ci znać.
Nie, masz jej powiedzieć, że nie będziesz robił z nią tego projektu.
Nie będę nic jej mówił, po prostu dajmy sobie spokój, nie pasujemy widocznie do siebie, nie wiem o co chodzi, ale coś jest z tobą nie tak.
Ale Marek!
Nie ma ale, cześć!
No, no i bardzo k***wa dobrze. Nie wiem, czy was też normalnie przeszła taka radość, że ta laska normalnie teraz ma za swoje. Normalnie ja się czuję naprawdę z***cie, że on z nią zerwał, że on w końcu z nią zerwał. Aż normalnie humor mi się poprawił, ale tutaj jest też mroczna strona tego odcinka. Ta dziewczyna normalnie teraz będzie chciała się zemścić. Pójdzie do kibla, zrobi ciasteczka z własnym gównem.
No, God!
Jestem totalną kretynką. Nie wiem, co we mnie wstąpiło, ale tak bardzo kocham Marka, że jak go zobaczyłam z tą Kaśką, to dostałam szału. Nie kontrolowałam się, no muszę jakoś to wszystko naprawić.
I szczerze jestem ciekawy, jak ona to chce naprawić. Dobra, może faktycznie będzie tak jeszcze, że cały czas go będzie przepraszać i ten chłopak faktycznie da się przeprosić i daje jej taką ostatnią szansę, żeby po prostu nie świrowała. Ale coś czuję, że ona nie potrafi inaczej.
Następnego dnia Eliza przyszła do szkoły bardzo zdenerwowana.
Cześć.
Licealistka zamierza przeprosić Marka i jego koleżankę za swoje wczorajsze zachowanie. Dziewczyna chce za wszelką cenę uratować swój związek z ukochanym.
No, będę się zachowywać normalnie, obiecuję.
No, a co, nadal nie będziesz zazdrosna o dziewczyny, z którymi rozmawiam?
No, to będzie trudne, ale postaram się, bo zależy mi na tobie i cię kocham.
Ona normalnie całuje się po policzkach ze swoimi kolegami, bo na to wychodzi, bo ten chłopak tak powiedział. To dlaczego to nie działa w drugą stronę, że ona też nie jest spokojna o to? Pewnie ona może, ale jej chłopak nie.
Kwestia, czy nie będziesz bić wszystkich dziewczyn dookoła, z którymi po prostu albo robię projekt, albo cokolwiek innego, tak?
Nie.
Musisz mi dać po prostu więcej zaufania, rozumiesz? Więcej spokoju.
No tak, bo bez zaufania nie ma związku.
Dokładnie, ale jest jeszcze coś, co musisz zrobić. Przeprosić Kasię, ponieważ się źle zachowałaś wobec niej.
No wiem, nawet sama próbowałam, znaczy sama wpadłam na ten pomysł i upiekłam dla niej ciasteczka.
Mhm, upiekła. Od kiedy normalnie ciasteczka piecze się w kiblu?
Super. No to może pójdziemy teraz do biologicznej sali, ponieważ tam ma zajęcia, tak jak i my.
Ale teraz?
No a kiedy? No myślę, że lepiej wcześniej niż później, tak?
No to dobra, chodź.
Eliza ma nadzieję, że Kasia przyjmie jej przeprosiny. Wie, że od reakcji dziewczyny zależy jej dalszy związek z Markiem.
Kasiu?
Zabierz stąd tę wariatkę!
Spokojnie, chcę cię tylko przeprosić.
Przeprosić? To co, kolejny zamach na mnie?
Ale też co, ona taka k***wa agresywna! Zabierz tą tą wariatkę, no dobra, poprały się i tyle, ale tak trzeba od razu ostro reagować? Zapewne nie przyszła się znowu z tą napisać, tylko nie wiem, może cię przeprosić?
Jeju, Kasia, uspokój się, naprawdę chcę cię przeprosić. No zachowałam się jak kretynka.
Nie da się ukryć.
No wiesz co, nie wiedziałam, jak cię przeprosić, więc upiekłam dla ciebie ciasteczka.
Dzięki, ale wiesz, wystarczy, że nie będziesz się na mnie rzucać.
No dobra, nie będę się na ciebie rzucać. Proszę, całe pudełko dla ciebie. Upiekłam je z mąki ekologicznej, no bez glutenu.
Sraka bez glutenu?
What?
Ale to słowo ekologiczne mi tu pasuje. Te ciasteczka naprawdę są ekologiczne.
Spróbuj.
Dzięki.
Elizie bardzo zależy na pogodzeniu się z Kasią. Nie ma pojęcia, że dziewczyna jest uczulona na łubin zawarty w ekologicznej mące. Kasia też nie wie, że ma alergię na ten składnik.
Kontynuować ten pieprzony projekt?
O Boże, Kaśka!
Kurde, co ty jej zrobiła?
Nic jej nie zrobiłam.
Coś do tych ciastek.
Idź się
Trzymaj się. Trzymaj się. Co się stało? Co się stało? Gdzie jest to ciastko? Co na... Co jest? Chodź.
Co tu się dzieje?
Ktoś weźmie.
Kasia? Co się stało?
To ciastko, to ciastko zjadła, Eliza jej dała, nie wiem, może jest zatrute, nie mam pojęcia, co tam dosypała, jest czy coś.
Ale jazda, nie? Ja normalnie na miejscu tej dziewczyny to bym się chciał chyba zapaść pod ziemię. Jeszcze jej własny chłopak mówi, że chyba ją zatruła i w ogóle. To już jest po związku, nie? Chyba że jeszcze to jakoś później wytłumaczy, że faktycznie nie wiedziała, że po prostu zrobiła te ciasteczka, a... Ale też, no patrzcie się, skąd ona mogła wiedzieć, że ona jest na to uczulona? Właśnie ta laska, która jest na to uczulona, powinna zapytać, z czego są te ciastka. A co na przykład jakby jechała samochodem i zaczęła te ciastka pierwszy raz jeść?
Nie wiem, choć się domyślam.
Y, trzymajcie ją w bocznej, bezpiecznej, dobrze, ja dzwonię po pogotowie.
Oddychaj.
Kochani, a wy wyjdźcie proszę, dobrze, nie róbcie tłoku.
Ja naprawdę nie wiem, co się stało Kasi. Nic nie dosypałam do tych ciastek.
No w sumie tutaj ma rację, co nie, że nic nie dosypała do tych ciastek, ona po prostu dorobiła coś do tych ciastek.
Stop it.
Chciałam tylko naprawić sytuację, a teraz Marek na pewno mi nie uwierzy, że to był zwykły wypadek i ze mną zerwie.
Marek podejrzewa, że Eliza z zazdrości chciała otruć jego koleżankę. Jest wściekły na dziewczynę. Tymczasem ratownicy medyczni zabierają Kasię do szpitala.
Cholery dawałaś jej te ciastka, dlaczego to zrobiłaś?
Jezu, ja naprawdę nic nie zrobiłam, to są normalne ciastka, Marek.
Jak nic nie zrobiłaś? Przecież dziewczyna jedzie do szpitala przez ciebie.
Naprawdę, ja nie wiem, co się stało. Nie chciałam jej zrobić krzywdy.
Tak? A wczoraj co, niby sama się pobiła?
Pobiła jak pobiła, obie się tukły normalnie. To, że ona na nim się rzuciła, nie znaczy, że ją pobiła, bo wydawało mi się normalnie, że ta konfrontacja była wyrównana. Ale też się nie dziwię w sumie reakcji tego chłopaka. Też by mi tak kory pospawało. Bo to wszystko normalnie się tak pozbierało, pozbierało, tak się skumulowało w jedną taką kulę nienawiści.
Marek, ja naprawdę nie wiem, co się stało.
Mam cię dość, zrywam z tobą, rozumiesz?
Ale no, musisz... Uwierz mi, że to nie moja wina.
Nie jesteś moją już dziewczyną, Kasia miała rację. Od zazdrości, żeby robić coś takiego, truć dziewczynę, porąbało cię.
Ale Marek!
Mam nadzieję, że się nic nie stało. Nie dzwoń do mnie, nie pisz, nie chcemy nic wspólnego. Miałaś ostatnią szansę i właśnie ją straciłaś. Na razie.
Widzieliście te gesty rękami?
Miałaś ostatnią szansę i właśnie ją straciłaś. Na razie.
Miałaś ostatnią szansę i właśnie ją straciłaś. Bo ona to musi zrozumieć. Miała ostatnią szansę i właśnie ją straciła.
Nie sądziłem, że Liza zazdrości może posunąć się do czegoś takiego. Nie chcę jej już znać. Mam tylko nadzieję, że Kasi się nic poważnego nie stało.
No ja naprawdę nie wiem, co mam teraz zrobić. Marek ze mną zerwał, a cała szkoła myśli, że jestem jakąś trucicielką. Tak źle jeszcze się nigdy nie czułam. Moje życie nie ma sensu.
A wiecie co teraz ja bym w sumie zrobił na miejscu tej dziewczyny? Wziął te ciasteczka i na oczach tego chłopaka udowodnił mu, że one nie są zatrute po prostu. Po prostu bym je zjadł.
Będę go zjadł.
Bo to naprawdę by musiał być zbieg okoliczności, jakby ona też była na to uczulona.
Eliza jest załamana. Nie ma pojęcia, dlaczego Kasia trafiła do szpitala po spróbowaniu jej ciastek.
Usiądź sobie, ale ja ci wierzę, Eliza. Nie musisz się przejmować wszystkimi.
O, trucicielka.
Przestań, to nie, ona nic nie zrobiła. Idź stąd!
Tak, a Kaśka to sobie tak dla jaj pojechała do szpitala.
Ty pieprzaj stąd!
No i widzisz, każdy myśli, że to jest moja wina.
Ale Eliza, będziesz się przejmować każdym.
Ciekawe, co z Kaśką.
No właśnie, nie powinna się przejmować każdym, tylko z tą Kaśką, co jest. Co się z nim dzieje tam w tym szpitalu. Czy przeżyje, czy, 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 czy coś się jej tam dzieje? Czy te ciastka jej normalnie dupą wychodzą, czy nosem jakimś, czy uszami, czy jeszcze innym otworem.
Eliza, zobacz, ona tutaj idzie z panią Gruszką.
Kasia, nic ci się nie stało? Wszystko jest w porządku?
Czy ta twoja ekologiczna mąka była może z dodatkiem łubinu?
No tak, taka jest podobno bardziej zdrowsza, a co?
No to już teraz wszystko jasne. Alergo- alergolog tłumaczył Kasi, że łubin może powodować tak silną reakcję alergiczną, że kończy się to właśnie takim wstrząsem, jaki miała Kasia.
Jezu, ja naprawdę nie wiedziałam.
Wiemy.
Dobra, luz, sama nie wiedziałam, że jestem na nią uczulona. Nie wiedziałam, że tak zareaguje.
No właśnie, i to co wcześniej mówiłem, jakby ona jechała na przykład jakimś samochodem, zapala gdzieś sto czterdzieści na autostradzie i postanowiła sobie kupić takie ciasteczka i pierwszy raz je próbuje i co wtedy?
Nie miałam nigdy okazji zjeść czegoś z łubinem.
Dobrze, najważniejsze, że Kasia dostała zastrzyk i wszystko się dobrze skończyło, tak? No my przy okazji wiemy, że Kasia musi unikać łubinu pod każdą postacią.
Boże, Kasia, bardzo cię za to przepraszam. Naprawdę nie wiedziałam, że ty masz na to uczulenie. Ale musisz mi pomóc. Musimy iść do Marka i wytłumaczyć mu to wszystko. On myśli, że ja cię specjalnie otrułam i zerwał ze mną.
Eliza.
Naprawdę, Kasia, przeprosiłam cię za wczoraj. Naprawdę jest mi głupio. Proszę cię, pomóż mi.
Dobra, pójdziemy do niego i wszystko mu wytłumaczę, chodź.
Chodź, znajdziemy go. O, tam siedzi.
Eliza ma nadzieję, że dzięki pomocy Kasi uda jej się przekonać Marka, że nie chciała skrzywdzić jego koleżanki.
Eliza, przecież mówiłem ci, żeby się do mnie nie zbliżała. Co ty w ogóle robisz?
Co ty od razu tak k***wa jak cham się zachowujesz? Jeszcze jej może z bani, co?
Ale Marek, ja nie...
Przyszła z tą drugą ci wytłumaczyć, o co chodzi, a ty się od razu tak rzucasz?
Kasia ci wszystko wytłumaczy.
Marek, Eliza naprawdę nie chciała mnie otruć.
Aha, to tak ty sobie niby zjadłaś ciastko i trafiłaś do szpitala z byle powodu?
Mam uczulenie na łubin, a Eliza dodała go sporo z mąką łubinową do ciastek.
Zapewne dowiedziałaś się od kogoś i zrobiła ci to specjalnie.
Ale ty jesteś dzbanem teraz, zachowujesz... Nie, serio, teraz ty się źle zachowujesz. Jeszcze wcześniej to było zrozumiałe, że ci kory pospawało, ale teraz?
Nie, nie mogła się dowiedzieć specjalnie, bo sama o tym nie wiedziałam, dopiero się dowiedziałam.
Aha, czyli to wszystko to taka jakaś ściema, a nie zostałaś wcale otruta przez nią, tak?
Nie, naprawdę zrobiła dobre ciastka.
No widzisz, mówiłam prawdę.
Sorry, Eliza, naprawdę po tym jak ją pobiłaś, myślałem, że byłabyś zdolna do również czegoś takiego.
No wiem, zachowałam się jak idiotka i bardzo cię za to przepraszam. Możemy być dalej razem?
Spróbujmy, pod warunkiem, jeśli ograniczysz swoje momenty zazdrości.
Obiecuję.
Trzymajcie się, lecę, papa.
I teraz no normalnie, a może ty chcesz jakieś ciasteczka spróbować? Mam takie różne alergiczne ciasteczka. Mm. A może pójdziemy razem wspólnie zrobić jakieś ciasteczka dla całej szkoły? Mm. Akurat dzisiaj jadą kepsa na śniadanie, więc będzie ostro.
Mm. Jak ja w ogóle mogłem uwierzyć, że Liza zrobiła coś takiego? No wiedziałem, że jest o mnie bardzo zazdrosna. Ale żeby otruć Kasię, to byłaby już przesada. Teraz mi jest strasznie głupio. Muszę jej to jakoś wynagrodzić.
Fajnie, że Kasia stanęła po mojej stronie. Wczoraj ją pobiłam, dzisiaj trafiła przeze mnie do szpitala.
<laughs> Jak ona się tu chwali w ogóle? Widzicie, jak naprawdę najlepsze przyjaźnie się rodzą?
A mimo to zgodziła się mi pomóc i naprawić moją sytuację z Markiem. Naprawdę nie wiem, co bym zrobiła, gdybym go straciła. Kocham go.
Licealistka stara się panować nad swoją zazdrością. Zrozumiała, że musi zaufać swojemu chłopakowi i przestać go kontrolować.
Mamy imprezę klasową. No.
O, a kto tam będzie?
Modelki same i ja.
<laughs> A tak serio?
A tak serio, no to osoby oczywiście z mojej klasy. Jak masz ochotę, no to chodź z nami.
No przecież mówiłam, że nie mogę. Ale jak chcesz, to idź sam.
Ty tak naprawdę?
No tak.
Co za zmiana, Marek.
W szoku jestem.
Wow, co tu się stało? Ona mi się wydaje, że po prostu udaje. To mówi tak, żeby po prostu on z nią dalej był, że haha hi hi, a w głębi duszy normalnie ją rozdala, nie? Od środka. I ona już ma normalnie przed oczami milion rzeczy, że on ją normalnie zdradza.
Miłość wymaga poświęceń.
Chodź, do dziuba.
Chodź daj w dziuba. <laughs> Dziuba to dała tej twojej koleżance. No i moi widzowie, to w tym odcinku na tyle. Mam nadzieję, że odcinek wam się podobał. A morał tego odcinka jest taki, jeżeli jesteście z kimś w związku, nie możecie być za bardzo zazdrośni. Musicie wrzucić na luz. Trzymajcie się cieplutko, do następnego odcinka. Siemano.